Ekstra reportażu. Dzisiaj mamy 25 stycznia. W dzisiejszym odcinku dowiemy się o tym, że zmiany w komunikacji miejskiej rozpoczną się dokładnie 30 stycznia, dokładnie na początku ferii. Ale czy te zmiany zostaną już z nami na zawsze? Zobaczymy. Tym razem chodzi tutaj o właśnie przedłużenie oczekiwania na kursy tramwajów i autobusów. Już teraz autobusy i tramwaje od 30 stycznia nie będą jeździć dokładnie co 10 minut, a co 15. A dokładnie nie wiemy jeszcze, czy ta zmiana zostanie z nami na zawsze. O tym dowiecie się Państwo w dzisiejszym odcinku Ekstra Reportażu telewizji PPD. Zaczyna się już kolejna część komunikacyjnego Armagedonu w Poznaniu. Dokładnie tym razem chodzi tutaj o wydłużenie czasu oczekiwania na kursy tramwaju albo autobusu. Ma to się zmienić już 30 stycznia, dokładnie na początku ferii. Wszystkie linie tramwajowe i autobusowe, nawet te podmiejskie linie autobusowe, mają kursować nie co 10 minut, a co 15 minut. To wydłuży czas oczekiwania pasażerów na tramwaj albo autobus na przystanku komunikacji miejskiej, na którym zatrzymują się autobusy albo tramwaje. Wiemy już, że komunikacyjny Armagedon się już dawno rozpoczął. Pierwszą częścią był remont centrum miasta, dokładnie wtedy. Wszystkie torowiska w centrum miasta były zamknięte i tam odbywała się przebudowa. Pierwszą z nich była przebudowa ulicy Towarowej i ulicy Święty Marcin oraz Alei Marcinkowskiego. Następnie zaczęła się to przebudowa ulicy Gwarnej, a potem przebudowa ulicy Fredry Mielżyńskiego 23 lutego oraz jak zarówno w grudniu zaczęła się przebudowa ulicy 27 grudnia. Obecnie na razie na Alejach Marcinkowskiego tam trójkątują tramwaje linii numer 9 i 13. A już niedługo wiosną zostanie otwarte torowisko na Świętym Marcinie. Zaczynają się dziać zmiany w komunikacji miejskiej, ale ta zmiana w komunikacji miejskiej z ograniczeniem właśnie kursów tym razem będzie na zawsze, ponieważ również też, nie dość, że przez remonty, MPK ma braki, które tym razem spowodowały wymuszenie Zmiany w komunikacji miejskiej, czyli ograniczenie kursów tramwajów albo autobusów. Tym razem zaczyna się dziać coś nowego. Ale też zmiany nie dotyczą linii tramwajowych numer 6, 13 oraz 98. To było już na wszystko w tym odcinku Ekstra Reportażu. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.